<clears throat> Mazur na osi dynamizmu, której dynamizm, prawda, od tam minus ileś do plus ileś się zmienia, wyrysował taki wykres, o, że to jest przejaw zachowań. Tu jest statyzm i to jest 1, natomiast tu jest tolerancja, a tu jest podatność. Podatność, podatność, prawda? Mazur nie podał, jaką wartość ma egzodynamizm, jaką wartość ma endodynamizm. Wiadomo tylko, że statyzm ma wartość równą 1. Problem jest, czy są gdzieś wiadomości na ten temat, jak to naprawdę jest, ile ten dynamizm wynosi. Otóż tak. Znalazł to profesor Lechowski, pracując nad sprawami modelowania elektrycznego w dziełach rosyjskiego naukowca Trinchera, który powoływał się na polskiego naukowca nazwiskiem Gajda, 1935, Uniwersytet Wileński. I profesor Gajda przeprowadzał badania nad żabami. Jak ta żywotność żab, on to określał chyba jako żywotność, ile tej energii jest w tych żabach, że one tak się fajnie ruszają, a ile jest w skrzeku, a ile w kijarkach. W jaki sposób? No, brał żabi skrzek, nie, i wrzucał do kalorymetru, gdzie była woda z lodem tak mniej więcej na równo, kawałki lodu pływały, temperatura 0 stopni. No i badał, ile kilogram skrzeku potrafi podgrzać tego lodu, prawda? Po pewnym czasie się okazuje, że no ten skrzek wyraźnie tą wodę podgrzał. Potem już taki bardziej rozwinięty skrzek, potem całe żaby wrzucał. No, nikt się nad żabami nie będzie litował, że ich tam się przeziębił. Robić to samo z ludźmi to już jest wielki grzech. Co prawda były podobno w Oświęcimiu takie badania robione. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Jakie są wyniki? Otóż, proszę Państwa, uważam, że ten sposób przedstawiania jest mało obrazowy. Jest jak najbardziej właściwy, ale bardziej obrazowe byłoby przedstawianie dynamizmu w ten sposób, że tu mamy wartości dynamizmu, a tu mamy czas. I tak powiedzmy sobie co ileś tam lat. I powiedzmy sobie no 20, 40, 60, 80. Od jakiej wartości ten dynamizm się zaczyna? No więc u tych żab ta wartość była 3,5.
Duża, mała, nie wiadomo, bo innych, znaczy być może były jakieś inne badania robione, ja ich nie znam. Być może są. Natomiast przyjmijmy, że statyk w wieku lat 40 ma dynamizm równy 1. W związku z tym spadek dynamizmu jest jakiś taki. Od biedy można to pociągnąć równą kreską. Dlaczego? Bo teraz, proszę Państwa, to jest współczynnik dynamizmu. M równa się C do A. Tolerancja. Otóż tolerancja w wieku lat 40 jest około 40%. I tu już 40% od tego, jak odłożymy, no to będzie tam 0,6, ale powiedzmy sobie tu i tu będzie tolerancja. Tolerancja we wczesnej młodości jest nieduża, to taka, a tutaj będzie większa i tutaj sobie taką linię, i to jest linia tolerancji. A moc robocza. No moc robocza, proszę Państwa, tutaj się zwiększa, w każdym razie jest jeszcze to jakoś tak. Mamy bardzo szeroką strefę, która jest strefą różnego rodzaju zachowań. Ja uważam, taka jest moja teza, że przekrój pionowy to są wyobrażenia o sytuacji. W danej sytuacji ten sam statyk może mieć wyobrażenia albo takie, jakby był o tu, albo jakby był o tu. Jak jestem w dobrym towarzystwie, to się świetnie bawię. Jak jestem w złym towarzystwie, to milczę, bo na policji to lepiej trzeba milczeć, żeby każde słowo może być wykorzystywane. <clears throat> W związku z tym taka jest gama zachowań. Od endodynamika do egzodynamika. <clears throat> Jeżeli tutaj na przykład jest egzostatyk, tu endostatyk, to ten sam statyk może mieć wyobrażenia takie. Natomiast wyobrażenia o decyzjach, jeszcze raz to samo, jakaś tam krzywa, jakieś coś, to będzie w ten sposób. I wyobrażenia o decyzjach o takie, Albo takie. Będą decyzje albo egzodynamiczne, albo endynamiczne, w zależności od wyobrażeń. To jest pierwsze źródło nieporozumień. W sytuacjach komfortowych ludzie zachowują się swobodnie i wyraźnie, jakby ten dynamizm, charakter się opóźnia, dynamizm jest większy i zachowują się przyjaźnie, swobodnie, żartują i tak dalej. W sytuacjach niekomfortowych wręcz przeciwnie. <clears throat> Dokładne badania, no mówię, no teoretycznie to nawet, że i są. Jest we Wrocławiu dwa takie centra, no to jest Dolmet, Dolnośląskie Centrum Medyczne, które zbiera 23 parametry fizjologiczne od 120 tysięcy zatrudnionych we Wrocławiu, bo kiedyś był przymus, wszystkie badania tylko w Dolmedzie. I drugie to jest Centrum Badań Lotniczo-Lekarskich, też we Wrocławiu, gdzie bada się co prawda młodych ludzi, no ale ma się, jak to ci młodzi się zachowują, jakie mają reakcje, jakie mają możliwości i to od lat, nie wiem, 60. Bardzo bogata baza danych, no ale jak pojechałem, powiedzieli, masz pieniądze, to ci zrobimy wydruk. Nie masz pieniędzy, to nie będziemy opracować. Trzeba program zliczający opracować, prawda? Bo oni nawet to mają zarchiwizowane gdzieś tam. No jakby trzeba do archiwum, no to trzeba archiwistę, żeby to archiwizował. Nie masz pieniędzy, to co ty chcesz? No? Możemy ci dać te dane, które akurat mamy już opracowane, proszę bardzo. No ale nowych to nam za to nie płacą. Jeżeli znajdę sponsora, który takie badania zasponsoruje, no to być może się czegoś więcej dowiemy o przebiegu tego dynamizmu. Może to nie jest 3,5, tylko więcej albo mniej, nie wiem. W każdym razie, proszę Państwa, ten sam człowiek w różnych sytuacjach różnie reaguje, co zresztą wynika z danych, które uzyskali koledzy przeprowadzając testy. Kolega, który jest wesoły i przystojny, testując tych samych ludzi, to chodziło o kolejarzy, tych samych kolejarzy uzyskał, że oni są wszyscy statycy. Natomiast kolega, który był zezowaty i taki bardzo jakiś opryskliwy, uzyskał, że wszyscy są endostatycy albo endodynamicy. No oni go nie lubili, więc im się charakter przesunął. Jak ludzie lubią swojego, Mazur tam opisuje, jak ludzie lubią swojego mera, to chętnie oddają mu pieniądze, są rozrzutni, bo lubią go, żeby on im coś tam zrobił, nie wiem, park rozrywki czy coś takiego. Jak go nie lubią, to wtedy są endo. I <clears throat> to ma również odbicie w swoich testach. Bo proszę Państwa, kolega Jędrecki Pracował przez lat, no chyba 30, może więcej, z tymi testami, które opracował, testy werbalne. I wyszły mu bardzo dziwne rzeczy. No. Skoro on pracował z ludźmi, którzy są zatrudnieni, to były badania pracownicze, więc wszyscy powinni być statykami, prawda? No bo zatrudnieni, czyli pracują w myśl zasad, że no praca uszlachetnia, to w każdym razie w myśl stałych zasad. Ale nie! Jemu wyszło, proszę Państwa, o takie coś. Odpowiedzi typowych dla statystyków było dużo mniej niż odpowiedzi dla endo i dla egzo. Jeżeli tu jest dynamizm, to tych egzo i endo było dużo więcej niż statyków. I to wyraźnie. Tutaj było wszystkich razem 30%, a tutaj było gdzieś o 40%, tam mam gdzieś o 40%. Co z tego wynika? Co ludzie lubią? Ludzie lubią zabawę dobrze zorganizowaną. Natomiast przepisy uważają za nieistotne. Tylko 30% przepisów jest akceptowalne. Tych przepisów prawa, które obowiązują. Reszta uważana są albo przeszkadza w zabawie, albo jest niepotrzebną mitręgą. Moim zdaniem tak jest. Tylko że, proszę Państwa, co by z tego należało wywnioskować? No, jeden z teoretyków zarządzania mówi, że jak chcesz wprowadzić nowy przepis, likwiduj dwa stare. Albo też ograniczyć możliwości tworzenia tych przepisów, na przykład wprowadzając wiek emerytalny dla posłów na lat 40. Reszta przechodzi na emeryturę i wiek obniża się co roku o 5 lat. Zanim uchwalą, to już amen, nic nie będą uchwalali. Spokój, nie? Tych przepisów jest aż za dużo. Niestety jesteśmy w strefie tej cywilizacji bizantyjskiej, cywilizacji turańskiej. Co nie jest zabronione, jest dozwolone. A u nas co nie jest dozwolone, jest zabronione.
Ale to dotyczy całej kultury, także na przykład literatury.
Coraz...
Są tysiące Szekspirów na przykład, który pisał Lem.
Tak. W każdym razie tego się nie bierze pod uwagę. No potem w internecie Tuskowi wytykają. Miało nie być radarów, są radary. Mówi się, iloczyn reaktywności jak się nie zmieni, im więcej radarów, tym mniej wykroczeń. No nie. To znaczy, że kierowcy to olewają, bo przeszkadza w dobrej zabawie. No.
Także, proszę Państwa, ostatnim zagadnieniem, jakie w tej chwili chciałem Państwu powiedzieć, to jest sprawa geografii dynamizmu. Otóż warunki klimatyczne wpływają i to w znaczny sposób na zachowanie się ludzi.
Jest sztuka, żeby wyszukać ten radar i go ominąć, oszukać, prawda?
Tam, gdzie jest ciepło,
To się staje sztuką.
tak, o, to szukajmy radar.
A nie jakaś, powiedzmy, szacunek dla prawa właśnie, jakichś zasad, kultury jakiejś jazdy.
Tak, no, to jest za dużo przepisów, to jest brak szacunku dla prawa.
Nawet teraz na komórce są takie, to się nazywa Janosik, że można sobie, ludzie wpisują, tam już nawet to jest aktywność samych tych użytkowników smartfonów, że oni wpisują, gdzie jest radar jakiś, gdzie jest kontrola i tak dalej.
No.
I to podobno działa.
W każdym razie, jeżeli reaktywność by pozostała taka sama, to mandatów powinno być mniej.
<laughs> Działa.
Jeżeli oczekuje się, że mandatów ma być więcej, to z góry się podpuszcza ludzi, żeby łamali prawo. Zresztą zgodnie z tym, to tutaj kolega Jędrecki kiedyś tam ocenił. Ale mówimy o geografii dynamizmu. Otóż jeżeli jesteśmy w bardzo ciepłym, czy ciepłym klimacie, nie musimy się martwić o przyszłość. No deszczyk popada, to przejdzie, wyschniemy. Przeziębić się nie przeziębimy. No gorzej jeszcze, nie ma co robić zapasów, bo się psują. Upolowaliśmy słonia, to jak go nie zjemy za 3 dni, to już nie ma co wracać, to nawet szakale nie będą chcieli, bo to wszystko już śmierdzi. Dlatego, proszę?
Owoc na głowę spadnie. Owoc na głowę spadnie.
No to się zje.
Jeść co jeść.
Także ludzie w tym klimacie są egzodynamiczni. Nie wykształcają sobie wyobrażeń o sytuacji, wyobrażeń o decyzjach innych jak te, które są użyteczne. Są łatwowierni, są weseli i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, w jednym z plemion murzyńskich, jeżeli ktoś się starzał i zaczynał siwieć, to uważany był za opętany przez demony i trzeba go było zabić. No bo rzeczywiście on już wtedy gromadził jakieś tam zapasy, miał tam więcej niż trzeba broni, czy tam więcej niż trzeba kus. Na co mu to było? To jakiś demon go opętał, to lepiej go zlikwidować i cześć. <clears throat> Także, proszę Państwa, z kolei
U Mongołów jest na odwrót. Tam jeśli ktoś nie potrafi sam z siebie poradzić sobie, to ginie po prostu.
tak, no czytałem taką książeczkę Anaruk, chłopiec z Grenlandii, Cenckiewiczów, którzy byli na Grenlandii, opisywali, że sześcioletni chłopiec potrafi kierować psim zaprzęgiem. No pytanie, ile tych psów było? No 2. No ale to już psi zaprzęg, nie? <clears throat> W każdym razie psy go się słuchały. Potrafił iglo zbudować sam dla siebie i psów. No takie iglo. No ale to było iglo. Pełzł tam i przeczekał nawałnicę, prawda? Także Polowanie na młode foki to żaden problem, bo one są praktycznie bezbronne, się tłucze je kijem. Ale co jeszcze? Miał własne skrytki na żywność. I nikomu o tym nie mówił. Kawałek tej upolowanej foki przytaszczył do domu, a kawałek gdzieś tam w skałach sobie, to jest jego skrytka, jak będzie potrzeba, to on ma. I się nie dzieli. To, co przyniósł, to jest do podziału. Reszta, a to jak będzie potrzeba, a poproszą, to pójdzie i dostanie. Ale tak to nie. No, typowy endodynamik, prawda? Ale nie, jego tak wyszkolili, jego za to chwalą, jego mama pochwaliła.
Magazynowanie.
Zrobiłeś sobie skrytkę? Zrobiłem. No, to jesteś grzeczny chłopczyk. No jakżeż, nie zrobiłeś skrytki, wszyscy już mają, a ty nie masz. Także, proszę Państwa, <clears throat> te uwarunkowania klimatyczne wpływają właśnie na to zachowanie, dlatego też to, co za pomocą testów werbalnych można stwierdzić, to są poglądy, aktualne poglądy, które zresztą w czasie badania mogą się zmienić, aktualne poglądy na sytuację i na wyobrażenie o sytuacji, o wyobrażeniu o decyzjach. <clears throat> Co nie znaczy, że stanowczo odradzam stosowania testów. Nie. Ponieważ na podstawie tych aktualnych poglądów można wnioskować o wyobrażeniach. Jeżeli wnioskujemy o wyobrażeniach takich, że no, trzeba tutaj być ostrożnym, trzeba być przewidującym i tak dalej, no to jest pozorny endostatyzm, ale pozorny endostatyzm jako dróżnik kolejowy to jest pożądany, bo on szlaban opuści o minutę wcześniej, trąbią na niego, no ale wypadku nie ma, on jest od tego, że wypadku nie było. Jak zaś facet będzie roztrzepany, to zapomni w ogóle o podnoszeniu szlabanu, bo uważa, że to i tak nic nie daje, przejadą jak będą chcieli. No i potem niestety może dojść do wypadku. Także, proszę Państwa, ta geografia dynamizmu przez Mazura nie była uwzględniana. Uważał, że należy, że to, co powiedział o wyobrażeniach, bo to są już wyobrażenia o sytuacji i wyobrażenia o decyzjach, jest na tyle ogólne, że z tego można już wyciągnąć szczegółowe wnioski. Dobrze. Co by jeszcze? Jeżeli...
Myślę, że czas na luźniejszą dyskusję, a resztę jutro się omówi.
Dobrze, to przerwa i luźna dyskusja, bo również się troszeczkę